Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widać po żarówce nad moją głową, parę dni temu wpadłem na świetny pomysł, żeby skomentować partię Janka z turnieju. A jako że zacząłem komentować i go wspierać, to idzie mu niesamowicie. I tak oto wygrywa pierwszy dzień finału z Shakhriyarem Mamedjarowem. Na pewno tak to się czyta. Nie umiem, ale się starałem. No i jak doceniacie, to mini daily, to zachęcam do łapki w górę, subika z dzwoneczkiem i tak dalej. I jakiś miły komentarz też się przyda. A jako że jestem studentem, to nie mam za dużo czasu, ale mimo to się staram. Okej, i od razu przejdziemy do pierwszej partii, gdzie jak ją zobaczyłem, to mi się odechciało, gdyż wykres wygląda tak. Jestem na matmie stosowanej, tak prosto nie wygląda linia prosta na matmie. No dobra, ale popatrzmy na to. Prawie idealnie silnikowa skuteczność, 98% po obu stronach. I lecimy. Szak, mogę zdrabniać jego imię? Dobra, Mamedjarow, bo może go to urazić. Zagrał D4, poszło skoczek F6, więc szykuje się niby indyjska, ale przeszedł do no, normalnego debiutu z D5 w przyszłości. Jakkolwiek się to nazywa, moja wiedza debiutowa jest na marnym poziomie raczej. Ale tego nie słyszeliście. To się usunie. To się wytnie. A3, bicie, bicie, roszada, skoczek F3, D bije, hetman bije, B6, goniec G5 i uwaga, teraz najgorszy ruch w całej partii. Goniec B7. No i niestety, no Duda popełnił błąd. Tylko dlaczego jest to błędem? Nikt nie wie. Komputer też nie. Jak się dłużej zastanowi, to ten ruch jest dokładnie tak samo dobry jak ten ruch, bądź ten ruch. Więc mogę moje przemyślenia wam powiedzieć. Pierwsze, co mi się narzuciło, no to generalnie goniec B7 o tyle mi się nie podobało, no bo tu widziałem bicie, bicie i że tracimy piona z C7. No jak to sobie zagrałem, no to zobaczyłem, że tu goniec może wybić na F3, wówczas jest odbicie, odbicie, no i zasadniczo czarne stoją spoko. Więc o to nie trzeba było się martwić. No ale pomyślałem o tym, dlatego myślałem, no dobra, zamiast goniec B7 może chodzi o to, że skoczek z B na D7. Na co komputer mi stwierdził, że jestem głupi i że jest to poważny błąd, <laughs> gdyż wówczas wchodzi E4 i tak średnio jest jak się bronić przed ruchem E5. No bo jak odsuniemy hetmana ze związania, no to pion nam wisi i tym podobne. Więc na szczęście mam silniczek piękny i cudowny, więc goniec B7.
No i tu z kolei nie podoba mi się ruch Mamedjarowa. No komputer pokazuje, że niedokładne. No ale z mojego punktu widzenia widzę wolną linię, słaby pionek na C7, no to czemu nie wieża C1, tylko jakiś skoczek E5. No to o czym myślę, o czym, nie wiem, może białe miały na myśli, się zgubiłem. To, że na przykład po jakimś, nie wiem, skoczek D7, bicie, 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 no to struktura pionowa czarnych jest rozwalona. No tylko wcale nie trzeba tak grać, można, nie wiem, zagrać jakieś C5, H6, no generalnie dużo rzeczy tu można grać. Dlatego ja bym preferował i bym zagrał ruch wieża C1 właśnie. I pierwsza linia silnika to jest C5 i tego ruchu totalnie nie rozumiem, gdyż następuje bicie, bicie, bicie. No i czarne mają stratę piona, wyprowadzają figurę, hetman C7. No i komputer pokazuje, że jest to 0-0 ze stratą piona, gdzie no, ja osobiście nie widzę jakiejś niesamowitej rekompensaty. Ja jednak minimalnie bym wskazał na białe, że mają większe opcje na jakoś przebijanie tego. Dlatego C5 też bym nie zagrał. Drugą opcją jest H6. No i znowu wchodzi wariant z tym biciem, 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 biciem i biciem, więc to jest spoko dla czarnych. No ale po H6 mogłoby nastąpić goniec H4 i wtedy już spokojnie wyprowadzamy skoczka na D7. Tracimy tego pionka, ale no tym razem wydaje mi się, że już mamy jakąś rekompensatę, bo następuje wieża C8. Oczywiście jakiegoś gońca nie można wybić, bo wieża leci z szachem, więc hetman by musiał wybić hetmana. My nie odbijamy od razu, gdyż istnieje coś takiego jak wtrącone szachy, czyli wieża bije C1, król podchodzi, odbicie hetmana, odbicie wieży, szach wieżą, król D1 lepiej, z tego co pamiętam. No i mamy wolną linię, mamy no, bardziej rozwinięte figury, więc teraz przynajmniej w tym wariancie mamy jakąś rekompensatę. W tamtym wariancie nie wiem, jaką mieliśmy. No i to by było do gry przy remisie, ale poszło właśnie skoczek E5, hetman D6, E3, C5, podbijamy do centrum. Oczywiście wybicie nie wchodzi w grę, no bo oh no my knight. Więc bicie gońcem, bicie pionem, no i skoczek się cofnął z powrotem. Więc ten manewr był strasznie dziwny dla mnie i niezrozumiały. C bije, hetman bije, hetman bije, skoczek bije. Kolejna wymiana. Wieża na wolną linię, a nie, to już nie będzie wymiany. No, ale generalnie białe zaproponowały wymianę, mimo że mają lepsze ustawienie pionów. No nie wiem, myślę, że białe mogłyby tu jeszcze coś podziałać. Jakaś wieża na wolną linię? Cokolwiek, a tutaj nie wiem. Jak na zawodnika, który jest uznawany za takiego bardzo agresywnego, nie chodzi mi, że w naturze, tylko w szachach, to tak jakoś trochę nie wydaje mi się, jak takie coś powstało w partii. No było to remisowe, ale lepsza struktura pionowa. Ten pion słaby.
Myślę, że dało się tu jeszcze coś wyciskać. Ale na szczęście możemy już przejść do drugiej partii. Jak widać, pierwsza partia zakończyła się powtórzeniem pozycji, czyli remisem. No i w drugiej partii już coś się działo, już coś można zanalizować. Duda grał białymi, zaczął od ruchu skoczek F3, to coś nowego, zamiast D4. I drugi ruch już mi się podoba, jest w partii C4 na samym początku, to ja jestem fanem. D bije C4 poszło, jest to przyjęty gambit Retiego, jak się okazuje. Skoczek F6, rozwijamy figurki, klasycznie. Skoczek E5, co wydaje się być na pierwszy rzut oka dziwnym ruchem, dla komputera jest to niedokładne, ale komputery się nie znają, nieistotne. Ale jak się chwilę człowiek zastanowi, to ten ruch no, wychodzi, że jest całkiem logiczny, bo na przykład, nie wiem, skoczek D7, po prostu mamy F4. I po jakimś biciu po prostu otwieramy sobie linię F, w sensie zrobimy roszadę i będziemy mieli wieżę na linii F. Plus jak nie nastąpi wybicie, to grozimy teoretycznie w przyszłości jakimś, nie wiem, nawet skoczek bije F7 z poświęceniem, odbicie jakieś F5 na przykład i na związaniu działanie. Tak coś bym widział w tym stylu. I w sumie tak poszło w partii, skoczek BD7, F4 i nastąpiło G6. Może to z F5 miało jakiś sens, przez co Mamedjarow stwierdził, że należy to zablokować. Plus przy okazji gońcem chce skontrować naszego gońca fianchettowanego. Czyli G6, poszło A4, żeby przeciwnik nie mógł wygonić naszego no całkiem silnego gońca na polu C4. Goniec G7, roszada, roszada, A5, dopchanie piona. Dalej nie można zagrać B5, bo oczywiście istnieje coś takiego jak bicie w przelocie. A też nie chcieliśmy dopuścić do ruchu B6, żeby goniec nie mógł wyjść ze swojej kryjówki, ze swojej pozycji startowej, whatever. Dobra, A5, skoczek D5, skoczek D3, bicie, bicie, poprawiamy pozycję. I tu warto zauważyć, że czarne pola przy królu są bardzo słabe. Może kiedyś się to uda wykorzystać w jakiś sposób. Plus ta wieża może być kiedyś aktywna. Wieża F3, wieża H3. Zawsze to są jakieś opcje, hetman G4, hetman H4, jakieś maty i tak dalej. No i poszło w końcu B5, właśnie ten bóg szachowy, czyli A bije B6, bicie w przelocie. Skoczek bije, goniec E2, goniec B7, skoczek A3, skoczek B4, hetman C1. I tak sobie poprawiałem pozycję, kolejne wymianki, hetman C3, tu już się skupiamy na czarnych polach przy królu. Wieża F2.
Nie pamiętam, z jakiego powodu w sumie. Tak teraz popatrzyłem na ten ruch i może chcemy obronić piona z D2 w sumie w jakiś sposób i wymienić gońce. Ewentualnie zdwoić wieżę i coś lecieć na tym skrzydle. Może taki plan był. F6, H4, lecimy już na przeciwnika agresywnie, no bo nie można wiecznie remisować, jak w pierwszej rundzie po strasznie równej partii. No i tu nastąpił błąd, goniec E4. Generalnie jak widzimy, że zawodnik gra pionem bandowym H4, A4, bądź H5, bądź A5, to najczęściej warto po prostu zablokować tego piona. I tak też było w tym przypadku, H5 byłoby spoko. No i G4 się nasuwa ze strony białych, ale po prostu wówczas bicie, bicie, król F7 i wieżę przerzucamy na linię H i to białe mogą zacząć mieć pewne problemy. No ale nastąpiło goniec E4, przez co od razu G4 mogło wejść w życie. Hetman G7, G5, lecimy dalej, F5, zapchanie pozycji, propozycja wymiany hetmanów. Skoczek E5, Duda gra na wygraną, nie wymienia hetmanów, przynajmniej nie na warunkach przeciwnika. Skoczek C6. Co ciekawe, skoczek C6 to jedyny ruch utrzymujący w miarę remisową pozycję, co na pierwszy rzut oka nie wydaje się. No coś, co można przemyśleć, to jest wieża D6, gdyż podwójnie jest atakowany pion z A6, ale po wieża D6 po prostu lecimy na przeciwnika, albo H5, albo wieża H2 i H5 i po prostu rozwala się pozycja króla czarnego, czyli skoczek C6, wybicie piona, czyli przewaga piona chwilowa, bicie skoczka, tutaj poszło wybicie hetmanem, co na początku mnie troszkę zdziwiło, gdyż następuje bicie, bicie, no i wieża bije D2, gdzie jakby hetman dalej stał na C3, no to pion byłby broniony, więc teoretycznie można było wybić pionkiem, ale tutaj wszystko zgrabnie Janek policzył, czyli było bicie, bicie, F bije, wieża bije D2, goniec C4 i po prostu podwójnie atakujemy piona z E6. Co więcej, po jakimś wybiciu nic nie daje goniec D5, bo wówczas możemy chyba wybić wieżę na E6, tak teraz patrzę. No bo po biciu jest bicie i są widełki, bierzemy wieżę i wygrywamy partię po prostu. Dlatego nastąpił szach, wieża F1, wieża D2 z powrotem, goniec bije E6 z szachem, o nie, widełki. Król H8, bijemy, mamy przewagę wieży i remisujemy partię.
No cóż. Ale na szczęście Janek jest troszkę lepszym zawodnikiem i widzi takie rzeczy, czyli wieża na A1, zdwojenie wież, plus król dzięki temu ma oddech na polu F1. Nastąpiło wieża G2 z szachem, król F1, wieża F8, goniec C4 na spokojnie, wieża H2, E6. Jesteśmy już bardzo blisko przemiany. F4. No, czarne po prostu chcą otworzyć jakąś pozycję, żeby szachować króla przeciwnika, ale Janek nic sobie z tego nie robi. Jedziemy dalej. Pion do przemiany. E7, wieża E8 i nastąpiło E bije F4. Co ciekawe, w tej pozycji wygrywało po prostu wieża F6, gdyż gdyby czarne wybiły, to wchodzi szach i mat. Taki fajny macik, gdyż nasz pion z G5 blokuje królowi ruchy. Wieża F6 i drugie, co trzeba było policzyć w tej pozycji, no to wieża H1. I o nie, podwaliliśmy wieżę. Odsuwamy króla, wieża bije i wówczas następuje wieża F8 z szachem. Król G7, bo oczywiście bicie nic nie daje, bo dostajemy mata. Więc król G7, odbicie wieży. No i ciekawe, jak się obronić przed matem na G8. To dość problematyczne. No dobra, pion się odsuwa, szach, tu dochodzimy do hetmana yellow. Więc wracamy, ale nie nastąpiło to wieża F6, co jakby o wiele szybciej wygrywało partię, tylko E bije F4. No co no według mnie wypuszcza przewagę dość mocno. Nastąpiło król G7. Tak, król G7, wieża A7, obrona piona. I w tym momencie dość niezrozumiały ruch według mnie, bo nastąpiło wieża bije H4. Coś, co mi się narzuca, to jest wieża H1 z szachem, król się odsuwa, bicie, bicie, no i wieża bije E7. Wieża A5 na piona, wieża C7, król R3, goniec C2, wieża A8 na przykład z groźbą mata i H5. No i według mnie ta pozycja, mimo przewagi piona białych, to jakby jedyny problem czarnych to jest pion na C5, bo jest na czarnym polu. No i król w przyszłości może tam dojść. Ale to nie jest prosta realizacja przewagi według mnie. I na tą pozycję mógłby pójść Mamedjarow, tak mi się wydaje. I nie wiem, czemu nie poszedł. No i nastąpiło właśnie wieża bije H4, król F2 podszedł, wieża bije F4 i po prostu król E3 i czarne się poddały. Dlaczego się poddały? Gdyż po pierwsze aktualnie wieża i goniec są atakowane, czyli żeby obronić gońca, wieża musi stanąć albo na G4, albo na H4. Powiedzmy, że staje na G4, whatever. I wówczas następuje goniec B5 i nie ma co zrobić z wieżą. Co ciekawe, jakby wieża się na przykład odsunęła, to jest po prostu szachmat. Prawie. <laughs> Nie ma mata. <laughs> Ale jest blisko. Dobra, bijemy wieżę, cokolwiek.
Nie no, tam mat w 5 był, ale teraz tak losowo stwierdziłem, że to mat. Misunderstanding. I w ten oto sposób Duda rozjechał przeciwnika z dokładnością 94%, więc bardzo ładnie. Przechodzimy więc do trzeciej partii, w której znowu nie chce mi się żyć. I znowu jest linia prościutka. No ale przejdźmy przez tą partię wspólnie. D4, skoczek F6. Skoro w pierwszej partii zadziałało, białe nie stworzyły żadnego zagrożenia czarnym, no to Janek stwierdził, że idzie na to samo. E6, skoczek C3, goniec B4, hetman C2, D5. No to jednak Mamedjarow, silny zawodnik, stwierdził, że no coś nie tak. Przegrywam w meczu 1,5 do pół, więc trzeba coś zmienić. Więc poszło C bije, E bije, goniec F4, roszada E3, C5, D bije, skoczek C6, rozwijamy figurki, wiadomo jak w każdym debiucie. Goniec bije C5, no i tutaj szach trochę popłynął. Proszę, nie wiem, czy mogę <laughs> mówić szach. Nasuwa mi się to po prostu. Sorry. I zrobił długą roszadę. Często się robi tak, że jak musi się wygrać, no to się robi przeciwną roszadę, żeby po prostu lecieć na skrzydle królewskim w tym wypadku, żeby atakować, bo trzeba grać na wygraną. No i w tym momencie to nie jest to zbyt dobre. Co można było zagrać? Można było zagrać skoczek B4 w tej pozycji. Hetman B1 się odsuwa. G6, gdyż chcemy wprowadzić gońca na F5, więc przeciwnik blokuje tą opcję, czyli goniec D3. I po prostu goniec E6 na spokojnie możemy zagrać. Zaraz wieżę wprowadzimy na linię C, no i król ma spory problem. Pytanie jeszcze brzmi, co białe mogły zagrać jakby bardziej logicznego, normalnego. To po prostu goniec E2 i uciec krótką roszadą. Dzisiaj moim pomocnikiem w walce ze zdzieraniem gardła jest woda. Może tym razem się uda. Więc szybki pit stop i lecimy dalej. Długa roszada, ale Janek zagrał troszkę zbyt na spokojnie, goniec E6. Nastąpiło skoczek G5, więc jakby Mamedjarow użył karty Uno, reverse card, że Janek miał zagrać skoczek B4, więc to Mamedjarow zagrał skoczek G5, jakby obracając lustrzanie, odbicie.
Ale wtedy wibracje doszły do umysłu Janka. Okej, on zagrał tak, ja też tak mogę. I skoczek B4. I w tym momencie już jest tak, jak powinno być. Skoczek bije E6. Oczywiście był atak na hetmana, a skoczek wybił jakąś inną figurkę. Ale oczywiście nie bijemy tego hetmana, bo następuje skoczek bije D8. No i jeśli wybijemy, no to straciliśmy figurę, gdyż na E6 straciliśmy gońca. A jak będziemy chcieli uciec tym skoczkiem, no to skoczek i tak ma ucieczkę przez pole B7. Więc tak nie możemy, czyli F bije E. Hetman B3, wieża C8 na jednej linii z królem, więc od razu przyjemniejsza pozycja dla czarnych. Król się odsuwa ze związania, król też się odsuwa z takiego no, mocno pośredniego związania. Goniec E2, hetman E7, H4. No, białe ruszają na przeciwnika, muszą wygrać partię. H5, lecimy dalej, H6 blokujemy. A3, skoczek C6, G4, to już full offensive. D4 i skoczek poszedł na A4. Goniec się odsunął i generalnie to ten skoczek jest taki podejrzany, bo zbytnio nie ma ruchów. No jeszcze ma B6, ale nastąpiło G5. Bicie, bicie, no i B5. No i skoczek nie ma ruchu. Nastąpiło H6. Nie bijemy od razu skoczka, bo następuje H bije G7, król bije G7. No i w tym momencie nie widać dokładnie, że coś tu grozi, ale tu zaraz wieża wleci, hetman na D3, no i to nie jest figura przewagi, którą chcielibyście mieć. Dlatego nastąpiło G6, zablokowanie ataku. Wieża C1, dalej skoczek pod biciem i akurat w tym momencie nie wiem, czemu nie został zbity, bo tu już nie ma żadnego większego ataku, więc ja bym bił, jednak figura więcej to figura więcej. Natomiast nastąpiło hetman F7, skoczek C5, bicie, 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 bicie i w tym momencie po prostu nastąpiły masowe wymiany. Sorki, późno jest. Prowadzące do remisu. Skoczek A5, hetman C2, bicie, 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 goniec D3, skoczek C4, goniec C2, wieża G2, król C1, król H7, wieża E1 i zgadnijcie co teraz. Bicie, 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 o, bicie, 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 bicie. No i tak oto powstała totalnie remisowa końcówka i w końcu popowtarzali pozycję i nastąpił remis. No więc z trzech partii dwie były totalnie nudne, a jedna jednak troszkę poddymiona i wygrana przez Janka. Czyli w tym momencie jest stan 2-1 dla naszego polskiego arcymistrza.
I przechodzimy do czwartej partii, gdzie to Janek grał białymi i tu już się zdecydował na swoje klasyczne podejście, czyli D4. Nastąpił skoczek F6, skoczek F3, C5, przesunięcie, B5. No to już musi Mamedjarow wygrać, no to leci agresywnie pionami do przodu. Nastąpiło goniec G5, D6, bicie, bicie i E3. Tutaj typowym podejściem jest E4, żeby mieć silne centrum. Aczkolwiek może Janek w przyszłości po jakimś A6, skoczek BD2 się bał ruchu F5. No bo tu od razu jest poddźwigiwany. To chyba nie jest polskie słowo. <laughs> Nieważne. No a jak wybije, no to goniec się rozwija, a nie ma tego problemu po ruchu E3. Więc nastąpiło A6, A4, od razu poderwanie pozycji przeciwnika. B4 przesunięcie, a to już się powinno Jankowi deczko podobać, gdyż no, pozycja zaczyna się deczko zapychać na skrzydle hetmańskim, a im więcej zapchanego, tym bliżej remisu. Skoczek BD2, rozwijamy się dalej, F5, A5, dopchanie piona, żeby tu nic nie można było wprowadzić. G6, skoczek C4, goniec G7, tu wszystko poprawnie leci. Wieża A7, goniec G2, wieża E7, roszada, hetman C7, hetman D3, skoczek D7 i skoczek FD2. Tu generalnie praktycznie przez parę ruchów ciągle silnik pokazuje ruch C3, żeby po prostu po wybiciach otworzyć sobie pozycję na skrzydle hetmańskim, bo tu po prostu te dwie wieże nie mają jak się dostać w szybkim tempie na linię B, więc mamy po prostu linię dla siebie. Wówczas. No a nastąpiło skoczek FD2, Jankowi się nigdzie nie śpieszy. H5, natomiast czarnym się śpieszy, więc znowu próbują atakować króla Janka. H4. No i tutaj prawidłowe podejście po H5, od razu nastąpiło H4, tak jak mówiłem parę rund wcześniej. Skoczek F6, skoczek B6, dalej figurki się przesuwają, no i w końcu nastąpiło to C3, troszkę z opóźnieniem, ale just in time. B bije, B bije, wieża FE8, zdwojenie, kolejne poprawki pozycji. I w tym momencie wieża D7 zostało znalezione przez Janka, ruch po prostu skoczek bije D6, znaczy to było już wcześniej po prostu policzone, ale teraz nastąpiło, gdyż po prostu wieża odbiła i odbijamy gońca, mamy przewagę piona. Więc całkiem przyjemnie, szczególnie że wystarcza nam remis do wygrania pierwszej części finału, bo oczywiście jutro będzie druga, a w zasadzie dzisiaj, bo dzisiaj w piątek dostajecie ten filmik.
Teoretycznie. F4, znowu próba jakiegoś otwarcia pozycji. E bije, czyli już dwa piony przewagi. Wieża wjechała na pierwszą linię z szachem. Skoczek broni, no i generalnie to jest bardzo silna obstawa. No i ciężko tam się przebić jakoś. Hetman E8, wieża A na B2, zdwojenie wież, grozimy zawsze jakimiś wjazdami po ósmej linii. Król H7 prewencyjnie się odsunął. Wieża z siódemki na B6, żeby zdobyć pionka i mieć blisko przemiany wolniaka z piona bandowego. Wieża D8 się odsunęła, bicie, hetman A4, wieża A7, hetman A1 i teraz nastąpiło wieża z A na B7. To, co ja osobiście bym grał, aczkolwiek raczej ani silnika, ani Janka zbytnio nie obchodzi moja opinia. <laughs> To bym zagrał wieża z B na B7, no bo zdwojenie wież, atak po siódmej linii i średnio wiadomo, jak bronić piona z F7. To mogłoby nastąpić hetman A2 z atakiem na pole F2. Wówczas bronimy hetmanem na spokojnie. No i w tym momencie jak bronić tego piona? No nie wiem, skoczek H6 na przykład. To wówczas po prostu rozwalamy pozycję króla ruchem F5. Jakieś bicie, bicie, bicie. To w ogóle wybijamy na F5. Król się odsuwa, bijemy skoczka. Poświęciliśmy jakoś i grozimy matem w jednym, więc wieża się broni i wówczas szach i mat. Aczkolwiek oczywiście tak nie poszło, poszło wieża z A na B7. Się już język plącze niestety. Nastąpiło C4. Bicie, hetman zbił na A5, wieża zbiła na F7, no i pozycja króla już jest tragiczna. A tu jest taka defensywa, że wow. Tam się mucha nie prześlizgnie. Król H6 i ostatni ruch wieża z B na B7 i białe się po prostu poddały. No to tyle, jeśli chodzi o podsumowanie. Duda rozjechał po prostu totalnie zawodnika Azerbejdżanu i w zasadzie w żadnej partii nie miał problemów, więc jest w topowej formie. No i popatrzmy na wyniki. No jedyne partie, które aktualnie są grane, bo to finał, no to oczywiście Mamedjarow z Dudą. No i jak widać, jedyneczka z dwójeczką, dwa remisy, dwa zwycięstwa, a Mamedjarow dwa remisy, dwie porażki. Okej, to dzięki bardzo za oglądanie. Jak wam się podoba, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i napisania jakiegoś komentarza. Wszystkie opinie chętnie poczytam sobie. No i pozdrawiam mojego nowego subskrybenta, Adama Doroba, tak mi się wydaje, że tak sobie tu napisałem. No będę czytał tylu subskrybentów, ile mi YouTube pokaże, bo nie wszystkie subskrypcje widać po prostu. I też pozdrawiam użytkownika, który skomentował mój film, czyli Wolf Huda Records. Użytkownik Wolfhood Records. Mój angielski jest perfekcyjny. Więc zachęcam do komentarza i subików, żebyście zostali przeczytani. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. I kibicujcie Jankowi, trzymajcie kciuki. Dzisiaj gra no, ostatnie starcie w finale. Bye!